Dziś leniwy stretching na dzień dobry na Mazurach. Usiądźcie sobie wygodnie w pozycji motyla, kolana są szeroko i pulsacyjnie poprowadźcie nogi raz w dół, żeby rozciągnąć troszeczkę biodra. Oddychamy swobodnie, siadamy teraz jedna noga wyprostowana, druga jest podwinięta i wyciągamy się raz do nogi wyprostowanej, robimy skłon, następnie do jednego oraz do drugiego boku po kilka razy na stronę. W kolejnym ćwiczeniu nogi wyprostowane i robimy klasyczny skłon do przodu. Przejdźmy do pozycji na czworakach i następnie wykonujemy ćwiczenie unosząc jedną rękę i przeciwległą nogę do przodu, przed siebie. Kolejne ćwiczenie to otwieranie biodra w tej samej pozycji, czyli w niedźwiedziu na czworaka. Otwieramy nogę daleko do góry, możemy przytrzymać. Następnie zmieniamy partię na górne i będziemy rotować w odcinku kręgosłupa, czyli otwierać się w literę T, wznosząc jedną i drugą rękę do góry. Kolejne ćwiczenie otwierające mocno biodra. Jedno kolano ugięte, druga noga wyprostowana do boku. Ciągniemy biodra zarówno do tyłu delikatnie, jak i do przodu. Jeżeli nie czujecie, rozstawcie nogi troszeczkę szerzej. W kolejnym ćwiczeniu w tej samej pozycji będziemy otwierać klatkę i pracować nad rotacją w kręgosłupie. Ręka jest za kark, następnie łokieć prowadzimy do góry. Kolejne ćwiczenie to pies z głową w dole. Chwilę podtrzymać w tej pozycji, popracować nad rozciągnięciem achillesów, stawu skokowego oraz nad otworzeniem klatki, wciskając klatkę głowę między barki. Następnie prawa ręka wędruje do lewej nogi, przechodzimy sobie do podporu i znowu pies głową w dole na zmianę, lewa ręka do prawej nogi, tak żeby wykonać rotację w kręgosłupie. Zejdźmy teraz do psa z głową w górze lub do klasycznej foki, jak na surfingu, biodra opuszczone i powrót do psa z głową w dole. Za każdym razem po tej pozycji starajcie sobie ten zakres powiększyć. Spokojnie oddychajcie, nie spieszcie się z ćwiczeniami, wykonajcie sobie po 5, 6, 10 powtórzeń każdego ćwiczenia. Ile Wam wygodnie, ile chcecie na to poświęcić czasu. W pozycji skorpiona z psa z głową w dole podnosimy nogę i otwieramy biodro, wędrujemy piętą tak jakby do przeciwległej dłoni po skosie. Znowu pies głową w górze, pies w dole i znowu otwieram biodro. Ciągnę nogę ruchem okrężnym po łuku, tak żeby pięta wędrowała do ręki. I na koniec klasyczny skłon w staniu i wyprost. Dzięki.